Cześć, szalenie miło mi Cię widzieć. Jeszcze się prawdopodobnie nie znamy. Ja jestem Marcin Lenkowski i od ponad 12 lat programuję w technologiach takich jak Laravel, Symfony czy Nest. A dzięki uprzejmości Mirosława Zelenta mogę dziś wystąpić dla Ciebie na kanale Pasja Informatyki. Sam prowadzę swój kanał na Lenkowski.net, w którym opowiadam o PHP w trybie od juniora do seniora. Nie są więc to filmy dla osób totalnie początkujących, ale jeśli już programujesz w PHP, to myślę, że możesz znaleźć tam dla siebie dużo ciekawych rzeczy. Dziś opowiem Ci o PHP The Right Way, czyli jak w 2024 roku można programować w PHP. W PHP? Tym języku, któremu już dawno wróżono, że umrze, do niczego się nie nadaje i zasadniczo tylko dinozaury z niego korzystają? Z mojej perspektywy zupełnie tak nie jest. Rok do roku PHP otrzymuje nową wersję. Istnieje PHP Foundation, które dba o to, żeby język ten wciąż się rozwijał. Istnieją świetne narzędzia, takie jak Laravel czy Symfony, a także dookoła nich wiele fantastycznych technologii, które możesz wykorzystać. Opowiem Ci o moich 12 latach doświadczeń, o technologiach, z których warto korzystać. Sprzedam parę trików i pokażę to, co w PHP jest naprawdę cenne, czyli społeczność. PHPersi urządzani co roku to konferencja, na której zjeżdżają się naprawdę tęgie głowy i rozmawiają o tym, jak tworzyć kod na naprawdę najwyższym poziomie. Dbając o architekturę, rzemiosło, które po angielsku brzmi artisan i jest prawdziwą sztuką, i o tym, jak możesz to robić lepiej. A jeśli Ci się spodoba, zapraszam na mój kanał. Możesz potraktować ten film jak obronę PHP, a prawdę mówiąc, bardzo bym tego nie chciał. Czemu więc taki film w ogóle powstaje? Po to, żeby otworzyć ludziom oczy, bo ludzie, którzy programują na przykład w C-Sharpie czy Javie, mówią, że PHP śmierdzi. Nie ma typowania, nie można go skompilować, jest ogólnie złym językiem i konstrukcje, które w PHP powstają, są po prostu straszne.
A jakie są fakty? Fakty są takie, że PHP jest językiem legacy. Co to znaczy, że jest językiem legacy i co w ogóle legacy oznacza? Legacy w programowaniu i każdy programista znający ten termin myśli prawdopodobnie o tym, że no, mamy jakiś kod odziedziczony i trzeba będzie z nim pracować. Ale nie do końca tak to działa. Legacy po angielsku to dziedzictwo, a dziedzictwo niekoniecznie oznacza, że mamy tutaj coś złego. Może oznaczać też wiele dobrych rzeczy. I fakt, w PHP korzystamy z perlowskiego znaku dolara. Ale komu to przeszkadza? Większym zarzutem jest na przykład to, że w dowolnym miejscu możemy wyświetlić treść. No tak, PHP powstał jako system template'owy. Co ciekawe, potem na tym systemie template'owym powstały takie wynalazki jak Blade, Smarty, Twig, cokolwiek, czyli template do template'u. No ale tak naprawdę PHP zyskał ogromną popularność dzięki temu, że był się w stanie szybko adaptować na rynku. I choć Rasmus Lerdorf, czyli twórca tego języka, miał na myśli to, żeby był jakiś prosty język template'kowy, a cała rzesza elementów, które tam są, była pisana na przykład w C++, no, społeczność zrobiła inaczej i wykorzystała ten język tak bardzo, że całe 70% internetu stoi właśnie na PHP. Ale będę z Tobą absolutnie szczery, 70% internetu nie wzięło się znikąd. Wzięło się z tego, że dużo firm zajmujących się SEO na przykład używa WordPressa i ten WordPress niczym po prostu jakaś plaga rozprzestrzenił się po całym internecie. Sam uważam, że system ten jest dość fajny, jeżeli chodzi o jego używanie, ale jeśli chodzi o kod, powiedz słowo WordPress na dowolnej PHP-owej konferencji, to cię z niej wyrzucą. <laughs> Dlaczego tak jest? Ponieważ my, programiści PHP, chcemy tworzyć czysty kod, a PHP z roku na rok coraz bardziej nam to umożliwia. Zerknijmy więc na stronę PHP The Right Way, aby przekonać się, co PHP ma nam do zaoferowania. PHP The Right Way to strona, na którą powinieneś koniecznie zajrzeć, jeśli chcesz podążać tą właściwą ścieżką i programować zgodnie ze standardami. Możesz znaleźć tutaj wiele wersji językowych, ale ja posłużę się tą oryginalną angielską. Warto przeczytać całą tą stronę, bo zobacz, nie jest ona być może jakoś bardzo, bardzo, bardzo długa, ale nawet jeśli nie chce Ci się czytać całości, to po pierwsze dzisiaj omówimy większość najważniejszych tutaj elementów, a po drugie zawsze możesz zajrzeć, kiedy konkretny element będzie Ci potrzebny.
Zacznijmy przede wszystkim od wersji PHP. Mówi się, że PHP to język legacy, no nic w tym dziwnego. Pierwsza jego wersja powstała w 1995 roku, ale dziś oficjalnie wspieraną wersją jest PHP 8.3, a już 8.1 jest traktowana jako wersja, która powoli przestaje być wspierana. A PHP 8.1 wyszło całkiem niedawno. Rok do roku PHP wydaje nową wersję i chciałbym, żebyśmy przelecieli sobie bardzo szybko przez zmiany, które pojawiły się od wersji 5.4 aż do wersji właśnie 8.3. Już w wersji 5 wprowadzono w końcu typowanie do PHP. Było to typowanie dość uproszczone. Nie oszukujmy się, i do dziś typowanie nie jest niezbędne, choć nie znam profesjonalnego programisty, który nie korzystałby z typowania. Ale musieliśmy o to walczyć przez parę dobrych lat. Wersja 7 wprowadziła coś, co nazywa się operatorem nulowym, dlatego że czasami zdarza się, że zwracamy coś, co nie ma wyniku. Na przykład wyciągając coś z bazy danych i chcąc na przykład wyciągnąć jakąś liczbę albo stringa, może okazać się, że tych danych tam nie ma, więc potrzebujemy nula. PHP poradził sobie z tym w ten sposób, że mamy po prostu znak zapytania i typ. Ale to, co widziałeś przed chwilą, to dopiero początek naszej przygody z typowaniem. Zobacz, przygotowałem dla Ciebie specjalną klasę type, która pokaże Ci wszystkie typy od wersji 5.4 aż do najnowszej 8.3. Przede wszystkim mamy tutaj prywatny parametr type, który po prostu przechowuje, no właśnie tą konkretną klasę. Ale to typowanie klas jest nieco bardziej zaawansowane. Jak pojedziemy do najnowszych elementów, to mamy coś takiego jak intersection. Możemy posiadać na przykład klasę, która będzie typu A lub B oraz konkretny typ. Więc to typowanie zdecydowanie się polepszyło. Jeśli chodzi o dodatkowe typy, to mamy też takie elementy jak true, czyli coś, co zawsze zwraca true, false, coś, co zawsze zwraca false, null, coś, co zawsze zwróci nula. Mamy typ never, który sprawi, że twoja aplikacja zostanie zabita. Czyli na przykład wyrzucisz wyjątek albo po prostu ją zabijesz przez die albo exit. Intersection to właśnie typy, o których mówiłem Ci wcześniej, czyli to lub to lub to oraz to. Można trochę powprowadzać logiki, jeśli jest to potrzebne, co szczególnie przydaje się, jeśli na przykład pracujesz z interfejsami i potrzebujesz nieco bardziej zaawansowanej logiki. Poza tym mamy coś, co jest pewnym właśnie dziedzictwem, czyli typ mixed. Tak jak mówiłem, ja nie muszę używać typów w PHP, ale jeśli chcę wszystko typować, a niestety w danym miejscu jest to niemożliwe, bo może to zwrócić różne rzeczy, to używamy do tego typu mixed. Oczywiście mamy też typ static, czyli statyczna klasa, statyczna instancja klasy. Możemy używać tego lub tego, czyli moja metoda może zwrócić mi albo stringa, albo booleana, na przykład jak w tym wypadku. Mamy typ obiekt, który po prostu zwróci typ, który będzie obiektem. Nie musi być to std class, ale może być to dowolny obiekt PHP.
Mamy typ void, który po prostu nie zwraca nic. Mamy stringa, no właśnie z naszym znakiem zapytania, czyli albo stringa, albo nula. Więc jeśli chodzi o to typowanie, w PHP w zasadzie nie brakuje nic. Chociaż wszyscy chcielibyśmy generyków. Typ array oczywiście istnieje, ale co w tym arrayu jest? A co w sytuacji, jeśli mamy coś, co jest elementem powtarzalnym, czyli implementuje interfejs iterable na przykład? Też chcielibyśmy móc zdefiniować, co w tych konkretnych elementach się znajduje. Obecnie tablica może być tablicą asocjacyjną, bo w PHP jest to po prostu mapa. Ale ciężko tym zarządzać i ciężko czasami upewnić się, że to, co jest, jest na swoim miejscu. Ale od czego jest społeczność? Społeczność wymyśliła do tego świetne narzędzia, takie jak CSFixer, PHPStan i wiele innych statycznych narzędzi do analizy kodu, które możesz sobie znaleźć w sieci. Mocno polecam, bo ułatwia to pracę. A co więcej, te profesjonalne IDE, takie jak właśnie choćby PHP Storm, korzystają z tego i możesz tam zainstalować odpowiedni plugin albo po prostu odpowiednią rzecz włączyć. Ale wracając do zmian, to z takich ciekawszych rzeczy pojawił się m.in. Spread Operator, pojawiły się funkcje anonimowe i klasy anonimowe. Pojawił się Closure Call, który pozwala nam na nawet programowanie funkcyjne. Tak, w PHP jest to już możliwe. Możemy też przekazywać klasy czy funkcje jako właśnie element do wywołania. Mamy Null Coalescence Operator również, mamy Spaceship Operator, mamy tego naprawdę, naprawdę dużo. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądały pozostałe zmiany, to nie sposób ich tutaj wszystkich wymienić, ale na moim kanale przygotowałem dla Ciebie film. Jeśli jesteś ciekawy, to po prostu tam zajrzyj. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę w kontekście PHP The Right Way, jest serwer. Jego instalacja jest dziś naprawdę bardzo prosta. Jeśli nie jesteś w tym zbyt zaawansowany, to już od dawna, dawna możesz korzystać z czegoś takiego, co nazywa się pakietem XAMPP. Ale jeśli XAMPP to dla Ciebie za mało, to możesz zainstalować PHP po prostu za pomocą tego, co daje Ci PHP Net. W Macu na przykład ja instaluję to za pomocą Brew i jeżeli chodzi o Linuxa, jest to również bardzo proste, wystarczy do tego komenda. Z Windowsem też wcale nie trzeba się dużo męczyć. Choć dzisiaj aplikacje bazujące właśnie na PHP są raczej budowane w oparciu o dokeryzację i wirtualizację. Kiedyś używano często Vagranta, ale To było dosyć ciężkie. Docker stworzył coś, co umożliwia uruchamianie dowolnych środowisk. Ale poza tym Laravel, czyli jeden z najpopularniejszych frameworków tego języka, oferuje coś takiego, co nazywa się Laravel Herd. Instalujesz to na swojej maszynie, nieważne pod jakim systemem operacyjnym, i masz dostęp do możliwości szybkiej zmiany wersji na taką, jakiej potrzebujesz. Dlaczego przechodzić czasami warto na niższą wersję? Bo kod, z którym pracujemy, czasami jest legacy i trzeba tą wersję podbić. Dlatego warto też pilnować tego, żeby działo się to w odpowiedni sposób. Do tego też programiści PHP wymyślili odpowiednie narzędzia. Tym narzędziem jest Rector. Jeśli masz problem z podbiciem wersji PHP z wersji 5.3 do 8.2, 8.3 nie jest jeszcze dostępna, to Rector zdecydowanie Ci w tym pomoże. Skoro więc już mamy najnowszą wersję, która podbiła się sama, skoro mamy Dockera, na którym umieszczamy naszą konkretną wersję PHP i mamy utrzymaną, stabilną aplikację wirtualizowaną, to warto by było przyjrzeć się temu, jak pisać najnowszego PHP. W PHP w wersji z roku 2004 to programowanie obiektowe było czymś nowym. Natomiast później wprowadzono w wersji PHP 5.3 początki programowania funkcyjnego, funkcji anonimowych, więc dziś jest to jak najbardziej możliwe. A w PHP 5.4 wprowadzono również traity. Mamy więc możliwość korzystania z programowania obiektowego, mamy możliwość korzystania z programowania funkcyjnego, ale także z metaprogramowania, ponieważ PHP wspiera coś, co nazywa się magicznymi metodami. Get, set, clone, toString, invoke i wiele, wiele innych elementów, w szczególności call czy call static. Można się tym bawić i jeśli chcesz robić to w ciekawy sposób, zawsze możesz, choć standardem PHP-owym jest zdecydowanie programowanie obiektowe. Dużo mówię o samym języku, ale warto by było przejść na tą praktykę. PHP zawiera m.in. Standard PHP Library, która ma bardzo dużo fajnych, ciekawych funkcjonalności, gotowych interfejsów implementujących na przykład określone wzorce projektowe, ale tym największym smaczkiem, który musisz poznać jako programista, są frameworki. I tym najpopularniejszym na świecie frameworkiem, sorry symfonowcy, jest jednak Laravel. Laravel to bardzo prosty framework, który pozwala Ci bardzo szybko wejść do tego świata i się weń zanurzyć. Ma jednak sporo problemów, więc warto uważać na to, z czego się korzysta. Natomiast Jeżeli chcesz pisać efektywny kod, chcesz go robić szybko, potrzebujesz na przykład CRUDa, Laravel w tym nie ma sobie równych. Laravela wymyślił Taylor Otwell i od tego czasu zrobiło się o nim bardzo głośno. Co prawda rozwiązania, które oferuje nam Eloquent, takie jak Active Record, nie są moim zdaniem lepsze niż rozwiązania ORM-owe związane z Doctrinem, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o proste rozwiązania, to Laravel jest super. A jeśli chcesz napisać coś naprawdę dobrze, to może wcale nie potrzebujesz frameworka. Może framework agnostic, czyli właśnie oprogramowanie bazujące na domenie i innych elementach, byłoby lepsze niż zagłębianie się we framework. To właśnie mam na myśli, mówiąc, że trzeba tu uważać. Jednak Laravela warto znać i warto korzystać z jego dobrodziejstw. Ma naprawdę świetną społeczność i co więcej, cały ekosystem. Mamy Breeza, Cashiera, Duska, mógłbym to wymieniać długo, długo, ale zobaczcie, na tej stronie widać, że jest tego naprawdę sporo. Bardzo łatwo można tutaj zacząć. Sama komenda Laravela Artisana pozwala na uruchamianie serwera, więc jedyne, czego potrzebujesz, to PHP, PHP Artisan Serve i aplikacja już działa, w szczególności od najnowszej wersji, która natywnie korzysta z SQLite'a, bo jeśli szukasz czegoś do obsługi baz danych, no to właśnie czy Doctrine, czy w tym wypadku Eloquent pozwalają Ci nie zastanawiać się, jaki tam silnik tak naprawdę jest. Oczywiście, jeśli potrzebujesz nieco bardziej zaawansowanej operacji, to może być to istotne, natomiast większość rzeczy jesteś w stanie przeprowadzić przez te rozwiązania, te nakładki, te abstrakcje na bazy danych oferowane właśnie przez frameworki. Sam ekosystem, jeżeli chodzi o to, ma rzeczy, które są darmowe, ale rzeczy również, które są płatne. Elementy takie jak Forge, elementy takie jak na przykład Laravel Nova. Nova to jest w ogóle fenomenalna rzecz. Jeżeli korzystałeś na przykład z WordPressa po to, żeby szybko tworzyć CRUDa, to już nie musisz. Laravel Nova pozwala Ci naprawdę w ciągu jednego dnia postawić całą aplikację, jeśli masz w głowie, jak relacje w CRUDzie powinny wyglądać. Tylko jest jeden mały problem. Tak naprawdę nowoczesne oprogramowanie tylko w części opiera się o CRUDa. Kiedy programujesz jakieś aplikacje w PHP, robiąc najczęściej aplikację internetową, często masz do wdrożenia proces, a ten proces oparty na CRUDzie to nie zawsze najlepsze rozwiązanie. Jeśli interesuje Cię programowanie domenowe, jeśli interesuje Ciebie architektura i tego typu rzeczy, to mówię o tym na swoim kanale, ale również bardzo wielu rzeczy możesz dowiedzieć się z wspaniałej społeczności, jaką PHP posiada. Wydarzenia takie jak PHPers, PHPCon sprawiają, że ludzie naprawdę rosną i fenomenalnie widzieć, jak bardzo społeczność jest zaangażowana w to, Żeby nasz polski PHP był na naprawdę najwyższym poziomie, a my, Polacy, jesteśmy bardzo cenieni za granicą i ja na przykład pracuję w Niemczech. Widząc ich jakość kodu, mogę powiedzieć jedno. Polska górą. Ale wracając do PHP The Right Way, warto właśnie wspomnieć o Dependency Inversion, czy Dependency Injection, a konkretniej nawet o całej zasadzie Solida. Pojedynczej odpowiedzialności, otwarte, zamknięte, zasady podstawiania Barbary Liskov, zasadzie segregacji interfejsów oraz w końcu zasadzie odwracania zależności. I tutaj znowu frameworki przychodzą nam z pomocą. Laravel posiada coś takiego, co się nazywa Service Container i pozwala on wstrzykiwać do klas za pomocą interfejsów konkretną klasę, która implementuje to, czego potrzebujemy. Może to zrobić zarówno wykorzystując standardowe wstrzyknięcie, kiedy coś uruchamiamy, to przekazujemy nową instancję klasy, jak również i singletona. I choć nie jestem fanem tego konkretnego wzorca, a nawet odradzam jego wykorzystywanie, to jednak w Laravelu jest to na tyle dobrze zaimplementowane, że w sumie to czasem może i mieć sens. PHP The Right Way mówi nam również o bazach danych. Już wspominałem o Doctrinie czy Eloquencie. Mamy tutaj wiele możliwości. Templating. Jeśli chodzi o Laravela, mamy Blade'a, a jeśli chodzi o Symfony, możesz wybrać sobie Twiga albo poprzednio dostępne Smarty. Poza zasadami Solida warto również zadbać o Test Driven Development albo, jeśli jest już na to za późno, po prostu dopisać testy i również tu PHP może Cię zaskoczyć. Oczywiście tym najpopularniejszym frameworkiem jest PHP Unit. Bardzo skuteczne narzędzie, ale obok niego powstało wiele dodatkowych rozwiązań. Tym rozwiązaniem, które stworzył Nuno Maduro, jest Pest. Pest jest już w zasadzie standardem, jeśli chodzi o Laravela. Bardzo ułatwia on sposób pracy, a także opis i dodatkowo dokładniej pokazuje Ci, gdzie strzeliłeś gafę. Jeśli chodzi o kolejne narzędzia, to na przykład mamy Codeception, który pozwala Ci na naprawdę fajne testowanie. Czemu fajne? Dlatego, że możesz tutaj testować rzeczy nawet end-to-endowo. Jest duży zasób, to jest naprawdę potężny framework. Ale co jest szczególnie ciekawym rozwiązaniem, to Behat. Jeżeli programujesz domenowo, a nawet jeżeli nie, to Behat może być bardzo ciekawym rozwiązaniem. Na czym polega? Polega na tym, że piszesz scenariusz biznesowy. Tak łatwy do zrozumienia dla biznesu, jak kod nigdy nie będzie. Mamy tutaj właśnie dokumentację i zobaczcie, tak może wyglądać Twój test. Wszystkie te scenariusze są napisane takim językiem.
Co można z tym zrobić? No właśnie na tym polega cała magia Behatta. On jest w stanie wygenerować dla ciebie kody, które po prostu później jesteś w stanie zaimplementować. Uruchamiasz sobie kod i on ci sam w PHP napisze mniej więcej coś takiego. A zobacz, given there is coś tam, coś tam i masz argumenty, które są ci przekazywane. Jeżeli zrobisz to w ten sposób, to jesteś w stanie dać biznesowi i powiedzieć: masz, napisz mi, o co ci chodzi, a ja ci to zaimplementuję. Nie wygląda to w praktyce tak dobrze, jak ci opowiadam, ale rzecz jest szalenie ciekawa. Zarzutem strzelanym non-stop w PHP jest to, że on się nadaje tylko do stron internetowych i do aplikacji, a tak naprawdę jeżeli chodzi o jakieś większe systemy, to niekoniecznie. Jeśli chodzi o aplikacje internetowe, to zdecydowanie PHP jest bardzo potężnym narzędziem. Jeśli chodzi o freelancerkę, PHP jest najlepszym rozwiązaniem. Szybko możesz stworzyć to, czego Twój klient potrzebuje. Jeśli chodzi o systemy klasy Enterprise, to również i tu PHP się jak najbardziej nadaje, tylko trzeba działać z głową i wykorzystywać rozwiązania, które sprawiają, że ten PHP przyspiesza. Mamy tutaj Swoole, mamy tutaj FrankenPHP, mamy tutaj mnóstwo możliwości optymalizacyjnych. I te największe projekty, takie jak Wikipedia, Facebook czy na przykład Spotify, one powstały na PHP. Nie bez powodu. PHP jest naprawdę dobrym rozwiązaniem. Jeśli wieszczysz mu nadejście końca, kto wie, ChatGPT może przyjdzie i zje nas wszystkich. Ale na dzień dzisiejszy to wszystko. Jeśli chciałbyś posłuchać więcej o PHP, jeśli chciałbyś rozwinąć się w tym temacie i polubiłeś ten film, to po pierwsze zostaw tu na kanale Pasja Informatyki lajka, a po drugie wpadaj do mnie. Znajdziesz mój kanał, wpisując Lenkowski w wyszukiwarkę YouTube'a. A tam wiele ciekawych filmów właśnie na temat nowoczesnego PHP. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Cześć!